Dzisiaj pokażę Wam, jak po godzinie 22 zapukać do wszystkich lokatorów jednego budynku, aby zgodzili się na wykonanie takiego fajnego, artystycznego zdjęcia. Dobra, zróbmy fotomontaż. Zdjęcie pobierzemy sobie z darmowego stoka, do którego link znajdziecie w opisie. Zdjęcie otwieramy w Affinity Photo. Zaczniemy sobie od narysowania kształtu, jaki chcemy uzyskać w oknach. Zróbmy sobie serce przy pomocy narzędzia serca. Kliknijmy Convert to Curves, żeby zamienić serce na krzywe. Dzięki temu możemy sobie je trochę bardziej jeszcze do siebie dostosować. Usuwamy wypełnienie. Natomiast wybieramy sobie kolor obrysu, niech będzie czerwony. Zmieńmy grubość obrysu. Dzięki temu będziemy widzieć, które okna powinny być rozjaśnione. Gdyby okna były mniejsze, byśmy zapełniali całe okna. Natomiast tutaj mamy dość spore okna, ale mają one takie ramki, dlatego sobie będziemy dzielić te okna według tych ramek. I teraz weźmiemy się za zamaskowanie okien, które powinny zostać ciemne. Więc wybieramy narzędzie prostokąta, ustawiamy czarny kolor, nasuwamy na jakieś pierwsze oświetlone okno. Tylko czarny kolor musi być na wypełnieniu, nie na krawędzi. Zmieńmy przeźroczystość tak na 90%. Zmieńmy tryb warstwy na mnożenie, czyli multiply. I zmieńmy ten kolor warstwy z czarnego może na taki ciemny granatowy. Przekopimy ten prostokąt na pozostałe okna. Szybciej nam pójdzie, jeżeli klikniemy Alt lub Option i przeciągniemy prostokąt. On automatycznie się nam skopiuje. Zaznaczmy sobie wszystkie te prostokąty i zgrupujmy je klikając Ctrl G lub Command G. Na chwilę wyłączmy widoczność tych przyciemnionych okien. Teraz musimy rozświetlić okna, które są wewnątrz. Zrobimy to na dwa sposoby. Okna, na których coś widać, będziemy po prostu rozjaśniać, natomiast te okna, które są zupełnie ciemne, zastąpimy wyciętymi oknami spoza serca. Dlatego wybierzmy narzędzie zaznaczania. Koniecznie upewnijmy się za każdym razem, że mamy zaznaczoną warstwę naszego zdjęcia. Zaznaczmy wybrane okno i kliknijmy kopiuj wklej. Wybierzmy z powrotem warstwę, zaznaczmy okno, kopiuj wklej.
Usuńmy zaznaczenie, klikając Ctrl D lub Command D. I teraz przesuńmy nasze okna w miejsca, które są zdecydowanie zbyt ciemne na naszym obrazku. Jedno wycięte okno też możemy wykorzystać kilka razy. Ważne tylko, żeby nie tuż koło siebie i niezbyt często, żeby zachować też różnorodność. Teraz spróbujmy rozświetlić pozostałe okna. Dodajmy dopasowanie krzywa, curves. Przeciągnijmy je na sam wierzch. Przeciągnijmy krzywą w górę, żeby zwiększyć jasność. Teraz wybierzmy narzędzie prostokąta. Zaznaczmy okno, które chcemy rozświetlić i przeciągnijmy ten prostokąt tylko nie do środka, tak jak tutaj widzicie, tylko na warstwę. Wtedy prostokąt stanie się maską warstwy i dopasowanie będzie działać tylko w obrębie tego prostokąta. I teraz ten prostokąt, to dopasowanie możemy skopiować, wkleić i tylko przesuwać prostokąt, który jest maską dla tego dopasowania. Kilka okien możemy sobie spokojnie pozostawić ciemnych, doda to troszkę naturalizmu do zdjęcia. Wyłączmy sobie serce, włączmy sobie wszystkie nasze przyciemnienia. Teraz możemy jeszcze zobaczyć, co przeoczyliśmy. Możemy sobie jeszcze co nieco poprawić. I gdy jesteśmy już zadowoleni w miarę z naszego efektu, dodajmy na całość dopasowanie krzywych i pokombinujmy z nim trochę, tak żeby trochę zwiększyć kontrast naszego zdjęcia, żeby te świecące okna bardziej się pokazały. To też może być dobry moment na naniesienie już ostatnich poprawek. Na przykład tutaj widzę, że jeszcze by się przydało jakieś światło, może tutaj akurat taka druga sala konferencyjna. A, i zapomniałbym o tych gwiazdkach tutaj, które nam świecą spod czarnego prostokąta. Ich się pozbędziemy, dodając nową warstwę pod dopasowaniem krzywych. Wybieramy narzędzie Unpainting Brush, zaznaczamy Current Layer and Below, zmniejszamy trochę wielkość pędzla i zaznaczamy te nasze smugi. To narzędzie automatycznie nam usunie wszelkie niechciane rzeczy. Możemy się nim pozbyć także jakichś innych dodatkowych rozbłysków, które się nam nie podobają. No i gotowe.
Jeśli się Wam podobało, możecie zasubskrybować kanał. Wiem, że ostatnio odcinki nie pokazywały się regularnie i nie jestem Wam w stanie obiecać, że ta regularność wróci w najbliższym czasie, ale nie zarzucam tego projektu. Kolejne minutniki będą się pojawiać, więc wyczekujcie cierpliwie i do zobaczenia.